Wymyk to jeden z bardziej podstawowych sposobów na wejście na drążek. Jak go zrobić? Już pokazuję. Znajdujecie sobie w miarę niski drążek, chwytacie go mocno i lecicie następującą rzecz. Jedna noga służy do tego, aby zrobić wymach. Druga noga służy do tego, aby mocno podskoczyć. Waszym zadaniem jest przeniesienie nóg na tamtą stronę, więc robicie pozycję, jakbyście chcieli skoczyć w dal i rzeczywiście skaczecie, natomiast jednocześnie się podciągacie. Jak się do tego wzmocnić, spytacie, bo nie każdy będzie miał od razu siłę. Już pokazuję. Mięśnie ramion do tego ćwiczenia najlepiej wytrenować, ucząc się podciągania na drążku, natomiast mięśnie korpusu poprzez wykonywanie wznosów nóg w zwisie na drążku. Docelowa forma wykonania wymyku to wymyk z pełnego zwisu. Najpierw się podciągamy, później robimy wznos nóg i przekładamy ciało nad drążek. Chłopaki, uważajcie na jajka. Polecam lądować tutaj, a nie tutaj.